Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym przedstawić Państwu nasz zestaw codzienny i przybliżyć działanie tych produktów. Dodam tylko, że są to produkty innowacyjne, dzięki czemu w prosty i szybki sposób posprzątacie mieszkanie. Produkty, które zostały wybrane przez naszych specjalistów Laboratorium Pani Domu, a sprawdzone i potwierdzone przez nasze stałe klientki. Są to produkty, dzięki którym naprawdę oszczędzimy czas, oszczędzimy pieniądze, ale przede wszystkim nasze siły w codziennym czyszczeniu naszego domu. Pierwszym produktem jest Kamelu Limescale, potocznie nazywany różowym kamelu, który oczywiście jest przeznaczony do łazienki i ma bardzo szerokie zastosowanie. To mogą być krany, to mogą być prysznice, to mogą być umywalki, to mogą być również szyby prysznicowe, czy po prostu wanny, armatura, kafelki. Wszędzie tam, gdzie mamy w łazience do czynienia z wodą, z osadami po wodzie, z kamieniem czy osadami po mydle, ten produkt świetnie sobie poradzi i co ważne, przy systematycznym stosowaniu tego preparatu nie ma potrzeby używania jakiejkolwiek siły, ponieważ nanosimy na zabrudzoną powierzchnię ten preparat, zostawiamy do 5 minut i po tym czasie spłukujemy wodą, przecieramy ściereczką. Czyli naprawdę w bardzo prosty, sprytny i oszczędzający czas sposób możemy posprzątać naszą łazienkę. Kolejnym produktem w zestawie jest odtłuszczacz Kamelu i ten produkt ma bardzo szeroki wachlarz zastosowania. Zacznę od kuchni. Świetnie poradzi sobie z czyszczeniem okapu, filtrów w okapie, jak również mebli. Jeżeli po zakończonym smażeniu zobaczymy, że w naszej kuchni nie dzieje się dobrze, ten preparat świetnie usunie właśnie te wszystkie plamy tłuszczu na meblach, na blatach i bez obawy, jeżeli macie meble lakierowane czy matowe, na pewno z tymi meblami się nic nie stanie po użyciu tego płynu. Również nasze klientki przetestowały i wiemy, że świetnie sprawdza się na ramach okiennych, jeżeli mamy mocno zatłuszczone, ten preparat sobie również z tym poradzi. Kolejnym, że tak powiem, miejscem, gdzie możemy wykorzystać ten płyn, są ubrania. I to może być zadziwiające, ale jeżeli mamy na naszych ubraniach pojawiły się plamy tłuste, ewentualnie po owocach, czy warzywach, czy sokach, jak najbardziej. Nanosimy ten płyn na plamę, odczekujemy około 5 czy 10 minut, następnie pierzemy jak zwykle w naszych środkach do prania. Myślę, że ciekawym miejscem, gdzie możemy wykorzystać ten płyn, jest również motoryzacja. I tutaj mogę wiele osób zaskoczyć, ponieważ na zderzakach czy szybach, gdzie mamy do czynienia z insektami, ten płyn sobie świetnie poradzi. Nanosimy, przecieramy ściereczką bez obawy o uszkodzenie lakieru. Kolejnym produktem jest płyn do mycia podłóg marki D-LUX, który został opracowany przez specjalistów Laboratorium Pani Domu, dzięki czemu jest dostępny tylko w naszej firmie. Dodam, że innowacyjne substancje czyszczące zawarte w tym płynie doskonale sprawdzają się, dzięki czemu w prosty, szybki i sprytny sposób umyjemy nasze podłogi, a dzięki super aktywnym substancjom zapachowym zapach pozostanie w domu przez wiele godzin.
Płyn do czyszczenia WC jest to zagęszczony preparat, który działa grzybobójczo, bakteriobójczo oraz wybielająco. Wystarczy nanieść niewielką ilość na toaletę, odczekać do 5-10 minut, następnie wyczyścić i spłukać wodą. Co ważne, w tym preparacie został zminimalizowany zapach chloru. Kamelu to profesjonalny płyn do czyszczenia szyb, luster oraz okien. Nadaje się również do czyszczenia elektroniki, czyli telewizory, monitory oraz ekrany smartfonów, nie pozostawiając smug, oraz ma właściwości antystatyczne, dzięki czemu nie przyciąga kurzu. Kolejnym produktem, który dołączył do zestawu codziennego, jest płyn do czyszczenia mebli marki D-LUX. Jest to produkt, który został stworzony i opracowany przez specjalistów laboratorium Pani Domu. Dzięki substancjom aktywnym w tym płynie, ten płyn bardzo łatwo radzi sobie z zabrudzeniami na meblach, takimi jak ślady po dłoniach czy tłuste plamy. Nanosimy niewielką ilość preparatu, przecieramy ściereczką, po czym uzyskujemy idealnie czysty blask naszych mebli oraz bardzo fajny, długotrwały zapach.